Dużo z Was pisało mi, żebym zrobił ekwipunek Forevera, więc go nagrywam. Cześć, ja jestem Doni, a to jest film Ile warty jest ekwipunek Forevera w C S G O. Nie ma on na swoim koncie dużo skinów, ale za to kilka drogich zawsze znajdziemy. Standardowo zaczynamy od noży, a ma on ich aż dwie sztuki na swoim koncie. Jeden z nich to szpon marmurkowy gradient w stanie prosto z fabryki za trzy i pół tysiąca złotych. Oraz jego drugi nóż to jest nóż Nomada Gradient, również w stanie Factory New za dwa i pół tysiąca złotych. Czas przejść do rękawiczek. Forever w swoim ekwipunku posiada ich aż dwie pary. Jeden z nich to najdroższy skin w jego ekwipunku, są to rękawice sportowe Puszka Pandory, które kosztują aż siedem tysięcy złotych oraz rękawice sportowe morskie za trzy tysiące złotych. Z innych skinów znajdziemy tam właśnie takie dwa digielki za tysiąc trzysta złotych, U S P S zabójstwo potwierdzone za około czterysta złotych, A W P naruszenie kwarantanny również za czterysta złotych oraz wiele innych tańszych skinów. Jego ekwipunek razem kosztuje ponad cztery i pół tysiąca dolarów, czyli aż około osiemnastu tysięcy złotych. Jeśli odcinek Ci się spodobał, napisz, kogo chcesz w następnym odcinku, zostaw łapkę oraz suba z dzwonem, zapraszam na Discorda, link w opisie i do następnego, cześć!